Taka właśnie rada dla może osób młodszych albo osób, które w dalszym ciągu poszukują miłości w życiu, to ja bym sobie dał taką radę i moim dzieciom, jeżeli będziemy mieć dzieci. Po pierwsze, stówa na ławie i tak dalej, wiadomo. Druga sprawa właśnie to jest taka, żeby zacząć po prostu nie chodzić na siłę do klubów i szukać tam dziewczyny, bo myślę, że dużo osób chodzi do klubów właśnie po to. Co ja bym zrobił? Maksymalnie bym się skupił na rozwoju swoich zainteresowań. U mnie to był sport, ale u ciebie wiadomo, jak zadbasz już o sylwetkę, to możesz być matematykiem, bo dojebany matematyk zawsze wygra z niedojebanym, pod warunkiem, że będzie prezentował ten sam poziom merytoryczny, prawda? Wtedy, jak właśnie będziesz grzebał w tych swoich zainteresowaniach, bardzo możliwe, że uda ci się poznać osobę właśnie z kręgu twoich zainteresowań.